Wyobraź sobie, że jesteś w klubie, gra muzyka, światła migoczą, a w powietrzu unosi się znajoma słodycz Paco Rabanne One Million. Nagle ktoś przechodzi obok, podobny klimat, ale głębszy, dojrzalszy, mroczniejszy, bardziej intrygujący. To Halloween Man z 2012 roku. Już w otwarciu poczujesz coś niezwykłego, jabłkowe martini. To nie tylko świeżość, ale harmonijne połączenie owocowej soczystości i subtelnej nuty alkoholu, które od razu przyciąga uwagę i intryguje zmysły. Towarzyszą mu fiołek, mandarynka i bazylia. W sercu zapach rozgrzewa się cynamonem, imbirem, lawendą i kwiatem pomarańczy, a w bazie wanilia, bursztyn, skóra i piżmo dodają głębi oraz mrocznego charakteru. Flakon? Prosty, ale z klasą, ciemny fiolet, srebrny korek. Elegancja z nutą tajemnicy. Parametry? I tutaj niespodzianka. Jak na tę półkę cenową są naprawdę świetne. Projekcja jest wyczuwalna, ale nie przytłaczająca, a trwałość spokojnie przekracza 8 godzin. W tej cenie trudno o lepszy wynik, a skoro o cenie, w Polsce 50 ml to wydatek około 120 do 130 zł. Halloween Man to słodko-korzenny zapach, który przypomina One Million, ale z mniej cukrowym, bardziej skórzanym charakterem. Idealny na chłodniejsze dni, randki i nocne wyjścia. Moja ocena? 4,5 na 5. Za oryginalne martini, za parametry i za to, że wyróżnia się z tłumu. Halloween Man. Słodycz z charakterem, która zostaje w pamięci. Sprawdź go.